Czy ból w klatce piersiowej zawsze oznacza problem kardiologiczny? Nie wszystkie bóle w klatce piersiowej, z którymi pacjenci zgłaszają się do kardiologa, są bólami pochodzącymi od serca. Większość z tych dolegliwości są to bóle o charakterze neuralgii międzyżebrowej wynikającej z podrażnienia bądź zapalenia nerwów biegnących wzdłuż żeber. Inną przyczyną dolegliwości bólowych w klatce piersiowej mogą być bóle promieniujące od kręgosłupa. Wszelkie zmiany zwyrodnieniowe i dyskopatyczne kręgosłupa mogą również wywoływać dolegliwości bólowe w klatce piersiowej. Kolejną przyczyną dolegliwości bólowych w klatce piersiowej mogą być bóle napięciowe u pacjentów, którzy przez długi czas przebywają w jednej pozycji, na przykład pracują przy biurku. Również w czasie infekcji, kiedy pojawia się kaszel, również może występować ból w klatce piersiowej. I taką rzadszą przyczyną może być infekcja półpaścowa, która przebiega w postaci silnych dolegliwości bólowych, zanim pojawią się zmiany skórne. Oczywiście wszystkie te stany wymagają konsultacji kardiologicznej celem wykluczenia sercowej przyczyny zgłaszanych dolegliwości.